Witaj, dobrze, że jesteś, bo słyszałem, że miałeś straszny sen. Jeżeli śniło ci się to coś, to, to praktycznie koniec. Już więcej nie zaśniesz dzisiaj, bo dopiero się obudziłeś i się boisz zasnąć, bo ci się to śniło. Ale jutro możesz spróbować zasnąć ponownie. Wtedy to już nie będzie cię nawiedzać. Co? <laughs> Uważajcie na siebie, o czym śnicie. Kocyk mistrzostwa, lajki, strzelaj łapę w górę, pato. Tyle polubień musisz zostawić w dzisiejszym filmie. Popa, co się dzieje, pięć tysięcy, łatwiutkie pięć tysięcy polubień. Żeby ta impreza, którą będziemy teraz oglądać, nie skończyła się tragicznie. I żeby ta postać się więcej nie śniła, let's go. Impreza. Ta impreza zakończyła się tragicznie.
Gdy byłem w ostatniej klasie liceum, rodzice jednego z moich kolegów wyjechali na weekend, aby świętować kolejną rocznicę ich ślubu, zostawiając go i jego siostrę samych w domu.
E. No i dobra, ten pot-, potrójna broda. Potrójna broda.
Jego starsza siostra studiowała zaocznie, więc tak naprawdę miał cały dom dla siebie w ten weekend.
Dobra. Uuu.
Zrobił więc to, co robi każdy odpowiedzialny nastolatek w takiej sytuacji.
Impreza. O nie, projekt.
Imprezę. Nie tylko dla dwóch najbliższych przyjaciół, aby posiedzieć i może trochę wypić.
Projekt X. <laughs> Siemano.
Zrobił imprezę, na którą zostali zaproszeni praktycznie wszyscy uczniowie liceum.
sześćset osób.
Oczywiście nie wszyscy przyszli, ale na imprezie było łącznie około dwieście osób.
No z czterysta osób. Wow, no to przestrzeliłem.
Dosłownie cały dom się trząsł.
Dobra.
Na imprezie było więc dużo nieznanych nam
Ja powiem tylko tak, jakby moje dziecko zrobiło taką imprezę pod moją nieobecność, nie ręczę za siebie, naprawdę. A partnerem dzisiejszego odcinka jest KEYDROP, na którym możesz znaleźć wiele skrzynek i wydropić dużo skinów, korzystając między innymi ze skrzyni youtuberowych gigaczadów. Możesz też ulepszać skiny na lepsze w upgraderze i pomnażać ich wartość, <clears throat> jak macie wystarczająco odwagi. Jak nie, to siedź cicho i nic, nic nie mów. Cii, cii, cichutko. Są też kontrakty, jak w prawdziwym C S G O. Spróbuj i traf coś dla siebie, pozbywając się nieatrakcyjnych skinów. A propos skinów, możesz też wymienić cokolwiek na cokolwiek innego w tej samej cenie, korzystając ze Skin Changera. Korzystaj z eventów, na chwilę obecną trwa The Family of KEYDROP. Jest Morticia, rodzina Adamsów, wiesz jak jest. Odkrywaj karty poziomów za pająki i korzystaj ze zdobytych skinów. Powalcz też z innymi graczami na Case Battle. Życzę ci dużo szczęścia. Pomarańczy niech ci KEYDROP skina wywalczy. Darmowe bitwy też są, więc jak masz ochotę, to się dorabiaj. Są też codzienne darmowe skrzynki. Mógłbym tak opowiadać dłużej, ale po co tracić czas, skoro lepiej pograć samemu? Hmm? KEYDROP natychmiastowo wypłaca skiny do twojego ekwipunku. To ważne, żeby od razu pochwalić się turbo skinem przy twoich kolegach, którzy też mają może i fajne skiny. Pamiętajcie, że z moim kodem twórcy, tym, który macie tutaj poniżej, macie pięć procent bonusu przy doładowaniu konta i dwa pięćdziesiąt na start, żeby coś tam otworzyć. Na co czekasz? Nie mam pojęcia. Skorzystaj z mojego kodu i link znajdź w opisie, żeby dobrym dniem był obecny i następny dzień. Good luck, have fun, mistrzu.
Było więc dużo nieznanych nam osób, którzy przyszli tylko w jednym celu.
Ta.
Przed imprezą nie było żadnego planowania, a wszystko działo się spontanicznie.
No, czyli musiałeś nakupować bardzo dużo wody gazowanej i różnego rodzaju soków, żeby wszyscy dobrze się bawili.
Nie było,
Chyba że w poście dałeś znać, żeby każdy przyszedł ze swoim towarem i batonem. <laughs> Wtedy to ma sens.
nie było mowy o jakiejś selekcji przy wejściu.
Wow.
Pisał do ludzi, aby przyprowadzili kogo chcą, więc na imprezie pojawiło się wiele starszych osób, którzy nawet nie byli z naszego liceum.
No kuźwa. No Projekt X, nie?
Do domu wchodził każdy, kto chciał. Początkowo wszystko szło gładko, poznaliśmy wielu nowych ludzi.
Jakbym był ojcem.
Nie z każdym miałem ochotę nawiązywać jakieś bliższe relacje, starałem się po prostu dobrze bawić.
Masakra. No dobra.
Ta impreza bardzo wiele nas nauczyła.
Kiedy ludzie rozwalali ci dom.
Niestety wśród gości było też potocznie zwane bydło. Impreza trwała, muzyka grała, a ludzie pili i tańczyli.
Ja nie mam słów, naprawdę. Ja bym się czuł niekomfortowo.
Było naprawdę fajnie. Chwilę później na górze zrobiła się jakaś awantura.
Mhm.
Jeden z kolegów mojego przyjaciela nakrył jednego z gości na grzebaniu po szafkach i kradzieży.
No logiczne.
Naprawdę dobrze się zachował, reagując na takie zachowanie i nie pozwalając na takie rzeczy w domu swojego kolegi.
Mhm. Wyrzucił go jak azbest z domu.
Zaczął wyjaśniać złodziejowi, że ma natychmiast się stąd wynosić albo zostanie obity.
Rura. I się wyniósł.
Okazało się, że złodziej nie był sam. Była ich tylko trójka, a przeciwko nim obrócili się praktycznie wszyscy pozostali goście.
Mm.
Poddali się i już zamierzali wyjść, kiedy ten sam gość, który nakrył go na kradzieży, wyszedł z tłumu i zaczął chwalić się, że trenuje M M A i dobrze robią, nie chcąc z nim zadzierać.
O! Gdy nagle... Na fejmie. Mhm.
Zwykłe pijackie przechwałki, wiecie o co chodzi. Pewnie chciał się popisać przy jakiejś dziewczynie lub coś w tym stylu.
No dobra. Dokładnie. O, ale miała bicepsy, jest dobrze.
Wracając, gość wykopał ich za drzwi, a następnie nie zamykając ich, zaczął śpiewać.
Mhm.
Na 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 na, hej hej hej, goodbye. Po czym,
<laughs> Seba! Twój wokabularz został właśnie, nie powiedzieć, rozdziewiczony. Odblokowany! Przepiękny wokal, Seba! Poza wężem myjącym nogi brakowało mi tylko tej rzeczy w strasznych tutoriach. Twojego wokalu. Brawo!
po czym zatrzasnął drzwi.
Goodbye. Dobra.
Nie widziałem tego, co stało się następnie, więc powiem tylko to, co słyszałem od świadków.
Wszyscy bili brawo! That's right. Mhm.
Po zatrzaśnięciu drzwi ten sam gość stanął dumnie, napiął się i przyjmując pozę, jakby był jakimś superbohaterem, powiedział: wykopałem tych frajerów.
Tyłem.
Wszyscy zaczęli bić brawa, kiedy nagle z zewnątrz zaczęły dobiegać dźwięki strzałów. Nasz bohater nagle padł bezwładnie na ziemię.
O.
Okazało się, że jeden ze złodziei miał przy sobie broń.
O.
Nie mógł poradzić sobie z kompromitacją, jaka go spotkała, więc wyciągnął pistolet i strzelił prosto w drzwi frontowe.
O! O!
Chłopak, który ich wyrzucił, dostał cztery kule w plecy i szyję. Natychmiast ktoś zadzwonił pod numer alarmowy. Karetka przyjechała szybko, jednak mimo wszelkich starań chłopaka nie udało się uratować.
Goodbye.
Zabójca samodzielnie stawił się na komisariacie następnego dnia.
What the fuck is that?
Tłumaczył, że nie wiedział, że ktoś nadal znajduje się za drzwiami i nie chciał nikogo zabić.
No tak! Sobie losowo po prostu jak z pukawki z nerfa strzelałeś do drzwi. Co za bakłażan ty! Co za bakłażan.
Nie chciał nikogo zabić, a jedynie ich przestraszyć.
Dramat. Mhm. Okej.
Załatwił sobie dobrego prawnika i ostatecznie został oskarżony o nieumyślne spowodowanie śmierci, dostając dość łagodny wyrok.
Ile lat? Cztery lata? Ty chamie!
To wszystko wydarzyło się czternaście lat temu, a niedawno dostałem informację, że morderca wychodzi z więzienia.
Że wyszedł z więzienia. Mhm.
Ten fakt przeraża mnie bardziej niż cała ta historia.
Mhm.
Będzie znów swobodnie chodzić po ulicy i nikt nie będzie wiedział o tym, co zrobił.
Ale dramat.
Czy udało mu się zresocjalizować?
Nie ma sprawiedliwości na świecie.
Zapomni i będzie próbował żyć normalnie?
Czy to była pukawka na wodę?
Czy może jednak będzie szukał zemsty?
Mhm.
Mimo że nie widziałem całej tej sytuacji, to wciąż nie mogę o tym zapomnieć.
To był twój dom.
Moim największym zmartwieniem jest aktualnie strach przed tym, że mogę go spotkać w sklepie lub jakimś innym miejscu.
No tak. No niedobrze.
Nie wiem, jak zareaguję, gdy znajdę się w takiej sytuacji. Mam jednak nadzieję, że wyjechał i zaczął swoje wciąż młode życie od nowa.
Ua! Ale creepy.
Ja bym tak zrobił. Nie umiałbym chodzić swobodnie wśród tych samych, tyle że trochę starszych ludzi, mając świadomość, że zabiłem jednego z nich.
Ty byś tak zrobił. Mhm. Bo masz empatię. A jedni jej nie mają. Uff, dobra historia, podobała mi się, także na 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 na. Historia następna na. Porwanie cztery. Przestraszona dziewczyna wybiegła mi na drogę.
Jestem D J-em i mieszkam w Korei Południowej.
Siema. Hello D J, hello.
Kilkanaście lat temu wracałem z wesela samochodem.
Hey mister D J. Dobra.
Była czwarta nad ranem.
Normalnie czwarta.
Droga prowadziła przez górskie pasma, dlatego po jej bokach znajdowały się duże betonowe bloki.
dwadzieścia dwa. No.
Nie jest to jakiś bardzo niebezpieczny odcinek drogi, ale mimo wszystko, widząc te betonowe ściany, postanowiłem zwolnić.
Szybka. Droga ruchu szybkiego. Zwolniłem. Bardzo dobrze.
Jak się okazało, słusznie, gdyż chwilę później młoda kobieta wybiegła mi na drogę. Z całej siły wcisnąłem hamulec i całe szczęście
No i, i teraz ja mam taką rozkminę, takie rozważanie, przemyślenie. Jeżeli jechałbyś szybciej, to ona wybiegłaby pod samochód następnej osobie, która jechała powiedzmy za tobą, a nie tobie, bo jechałbyś dziewięćdziesiąt, a nie czterdzieści. Złe miejsce, zły czas, uciekaj raz, raz. Że trzeba uważać.
w porę się zatrzymałem. Byłem na tyle zdenerwowany, że wyszedłem z auta i zacząłem na nią krzyczeć.
Ale udało się zatrzymać. Czy nic pani nie jest?
Niepewnie na mnie spojrzała, po czym, nie mówiąc ani słowa, wsiadła do mojego samochodu na miejsce pasażera.
Oho.
Wtedy uświadomiłem sobie, że dziewczyna przed kimś lub przed czymś ucieka.
Na pewno.
Starałem się uspokoić.
No.
Wróciłem do auta i po chwili odjechałem.
To... Witam, tu kierowca Ubera.
Pytałem jej, co się stało i czy ktoś ją gonił, ale ona bez przerwy powtarzała tylko, że musi zadzwonić do mamy.
Dokąd jedziemy? Dokąd jedziemy? Ta, ona mówiła pod nosem, że da ci pięć gwiazdek.
Była drobną nastolatką o blond włosach.
Pięć gwiazdek ci da.
Miała na sobie brudne i podarte ubrania, które wskazywały na to, że spędziła w dziczy znacznie więcej niż parę godzin.
Wow. No dobra, ale mów, dokąd cię zawieźć.
Powiedziałem, że nie ma problemu, jak będzie jakieś miejsce, z którego będzie mogła zadzwonić, to się zatrzymam.
A telefonu nie masz, czy co?
Dziewczyna była panicznie przestraszona i wciąż płakała, więc nie uzyskałem od niej żadnej odpowiedzi.
Aha, to dlatego. Czy nic nie mówiła za bardzo.
Nagle w tylnym lusterku zobaczyłem jakąś postać.
Na bank.
Dziewczyna zaczęła krzyczeć, a ja przyspieszyłem.
Chciałem ją uspokoić, aby wyjaśniła mi, o co tu w ogóle chodzi, ale wciąż była przerażona i bez przerwy powtarzała, że musi zadzwonić do mamy.
To ile ty jechałeś? dwadzieścia na godzinę wcześniej? Mhm.
Wiem, co sobie myślicie, dlaczego po prostu nie użyła komórki.
Nic sobie nie myślę. No to pytałem.
Były czasy, kiedy mało kto w Korei mógł sobie pozwolić na taki zakup. Oczywiście były dostępne w sklepach, ale na zakup telefonu, choćby najtańszego, trzeba było wydać bardzo dużo pieniędzy.
Okej, okej. Ale były drogie. Trzy wypłaty. Cztery wypłaty, powiedzmy. Dobra.
Zacząłem więc rozglądać się za jakąś stacją benzynową, na której
Można było wygrać w Squid Games, byłoby łatwiej, ale no to też mogła sobie wtedy na to pozwolić tylko jedna osoba. Bo wygrała, nie?
nową, na których zazwyczaj dostępna była budka telefoniczna.
Dobra.
Spytałem, czy ma drobne, żeby skorzystać z telefonu, a ona spojrzała na mnie i powiedziała to, co zwykle.
Ona mówi, nie, nie, nie.
Muszę zadzwonić do mamy.
Muszę zadzwonić do mamy. <laughs> Okej.
Wtedy dotarło do mnie, że coś tu nie gra.
Mhm.
To były jedyne słowa, jakie wypowiedziała, odkąd wsiadła do mojego samochodu.
Była androidem.
Gdy tylko zajechaliśmy na stację, ta natychmiast pobiegła w kierunku budynku, bez przerwy rozglądając się, czy nikt za nią nie idzie.
Z Detroit Become Human.
Nie chciałem jej dawać swojej komórki, nie ufałem jej, dlatego gdy tylko weszła do środka, natychmiast zadzwoniłem na policję.
Mhm. Aha. Ale miałeś telefon. Mhm.
Nie wyłączałem silnika i obserwowałem dziewczynę z samochodu. Dyspozytor powiedział, że policja będzie na miejscu za dziesięć minut.
Jak ona pizzę zamawiała do auta do ciebie.
Bałem się, że dziewczyna się rozzłości, jak dowie się, że zadzwoniłem na policję.
Siedem margarit.
Po chwili zauważyłem, jak odkłada słuchawkę i idzie z powrotem w stronę auta.
Ona miała brodę?
Nagle się zatrzymała i ruszyła w innym kierunku, tak jakby usłyszała coś za rogiem.
On miał dwa inne buty? Czy but i skarpetę?
Obserwowałem, jak coraz bardziej się ode mnie oddala, zupełnie jakby ktoś wołał ją po imieniu. Nagle z ciemności wyłonił się mężczyzna, złapał ją i zaciągnął w mrok.
I zniknął. No ciekawe.
Włączyłem światła, próbując oświetlić ciemność, w której zniknęli, ale nikogo tam nie było.
Ciekawostki.
Druga strona stacji była otoczona wysokim płotem, więc musieli wciąż gdzieś tam być. Nie mogli tak po prostu zniknąć.
Co? Co?
Wysiadłem z samochodu i zacząłem się rozglądać, a po chwili przyjechał radiowóz.
Nie, no ciężko mi w to uwierzyć.
Natychmiast opowiedziałem policjantom o wszystkim, co się wydarzyło.
Na kamerach pewnie jej nie było.
Dokładnie przeszukali teren, włącznie ze wszystkimi pomieszczeniami na stacji, jednak nikogo nie znaleźli.
Mhm. Co?
Policjant podziękował mi za zgłoszenie i powiedział, że mogę już jechać, a oni zajmą się sprawą.
Dawaj kamerę. Ta, a w Polsce by było, czemu pan nam dupę zawraca, ponosi pan koszty przyjazdu policji. Witamy w Polsce.
Że mogę już jechać, a oni zajmą się sprawą.
Masakra. Dobrze.
Była piąta trzydzieści rano, a adrenalina powoli zaczęła ze mnie schodzić.
Mhm. Mhm.
Zrobiłem więc tak, jak powiedział policjant i wróciłem do domu.
A rano zadzwonili, że na kamerach nikogo nie było.
Położyłem się do spania, ale nie był to najspokojniejszy sen w moim życiu.
I to przyśnił ci się ten mężczyzna z początku odcinka.
Bez,
Nie dziwię się, że nie spałeś spokojnie. Ja bym spał. W sensie bym powiedział, siemam mordo i poszedł spać.
bez przerwy się budziłem, mając przed oczami tamtą dziewczynę.
Mhm.
Później nie znalazłem żadnych informacji na jej temat.
A na kamerach ona była, czy?
W wiadomościach była cisza, a gdy dzwoniłem na komisariat, ci wciąż powtarzali, że śledztwo trwa.
Nie daje mi spokoju jedna myśl.
A dali ci znać potem czy coś?
Odkąd zobaczyłem w lusterku goniącego nas mężczyznę, przejechaliśmy jakieś dziesięć kilometrów, zanim dojechaliśmy na stację benzynową.
Mhm. Jak tak szybko znalazł? G T A pięć zabrał komuś samochód.
To praktycznie niemożliwe, żeby był to ten sam facet.
Zabrał komuś auto, mordo.
Nikt przecież nie wiedział, dokąd jedziemy, więc jakim cudem znaleźli ją na tej stacji.
Wczepionego G P S-a miała, no.
Być może ma to jakiś związek z jej rozmową przez telefon.
Mhm.
Ciągle mam mnóstwo pytań i żadnych odpowiedzi.
Nul.
Bez przerwy mnie to prześladuje.
W portfelu nigdy nul.
Zacząłem bać się obcych ludzi i przestałem nawiązywać nowych znajomości.
Fobia społeczna.
Mam nadzieję, że ta dziewczyna żyje, że wszystko z nią w porządku i udało jej się jakoś uciec.
Mhm.
Jednak z każdym dniem coraz bardziej w to wątpię.
Albo nie istniała. Bez jumpscarów to po pierwsze. Po drugie, uważajcie na tę kobietę, jak to coś przyjdzie do was w snach, bo może być naprawdę ciężko. A po trzecie, czy nie wystarczyło sprawdzić monitoringu, czy ta kobieta naprawdę istniała? Może ten mężczyzna powinien leczyć się w jakiś sposób psychiatrycznie, ewentualnie udać się na jakąś terapię, która pomogłaby mu nie widzieć już takich rzeczy. No ciężka sprawa. Tak dużo pytań, a tak mało odpowiedzi. No i co, moi drodzy, ode mnie to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli macie problemy z spaniem, to straszne historie są idealne, ponieważ wspólnie się pośmiejemy, dojdziemy do jakichś y, rozważań i może wasz sen będzie po prostu lepszy. Także tyle ode mnie. Odcinki codziennie o piętnastej, w weekendy e, o dziesiątej. No i nara, nara, trzymajcie się. Papa, pamiętajcie o łapeczce w górę. Ile ich miało być? Chyba z pięć koła, nie? Chyba tak. Chyba pięć. To szybko łapkę zostawiaj. Łap ostrość. Ostrość. I jest git. Nara, łokieć. Puu.